Jesteśmy właśnie po głównej gali Business Partner Summit. Jak widziałeś, główna tematyka to była sztuczna inteligencja. Jak Ty postrzegasz sztuczną inteligencję, jak Twoi klienci patrzą na sztuczną inteligencję?
No to w tej chwili jest słowo tak modne A I, i nie tylko statystyki, które tu pokazane zostały, ale też e, hype, który się stał. Rzeczywiście widać na każdym kroku, od zwykłych użytkowników przez firmy, ale też duży biznes e, coraz więcej inwestuje w A I. My również jako biznes partner I B M-a staramy się być na czasie i również realizujemy projekty z wykorzystaniem sztucznej inteligencji.
Współpracujemy już bardzo długo e, i to, ta nasza współpraca jest owocna.
Nie ukrywajmy.
E, Także mam nadzieję, że ta sztuczna inteligencja, którą dzisiaj przedstawiliśmy, będzie przydatna w Waszym biznesie. Gdzie widzisz obszary zastosowania sztucznej inteligencji?
Ja myślę, że obszarów to jest tyle, ile pomysłów, a tych akurat nam nie brakuje, więc mnóstwo rzeczy możemy zaadresować waszymi rozwiązaniami. Zresztą już to realizujemy zarówno w obszarach tych takich typowych analityki danych i biznesu, ale również w obszarach bezpieczeństwa, w których bardzo mocno w tej chwili funkcjonujemy.
Gdzie w tym obszarze bezpieczeństwa ta sztuczna inteligencja Wam pomaga szczególnie?
To jest obszar, bez którego moim zdaniem on za chwilę nie będzie istniał bez sztucznej inteligencji. Ona jest niezbędna. W tej chwili od momentu wykrycia incydentu do momentu jego zaadresowania mija sto dni. To jest kompletnie nieakceptowalne. To jest, to jest disaster dla, dla, dla klienta moim zdaniem.
Dokładnie.
W sytuacji, w której będziemy mieli narzędzie oparte o sztuczną inteligencję, która będzie automatyzować procesy S O C-u, będziemy w stanie dużo szybciej te incydenty zaadresować. Zresztą kierunek, w którym wy idziecie, łącząc produkty QRadara z Watsonem, to jest ten kierunek, który wydaje mi się, że jest optymalny. Zresztą bez sztucznej inteligencji, bez zasilania danych z bardzo dużej ilości informacji od klientów, no tych modeli nie nauczymy i nie będziemy w stanie szybko reagować. W związku z tym musimy wszyscy, wszyscy edukować klientów, żeby oni też się otworzyli na sztuczną inteligencję, ale też na przesyłanie danych do clouda, bo to jest duży opór, ale dzięki temu będziemy wszyscy bezpieczniejsi.
Bardzo mi się podoba Wasz pomysł i Wasze podejście. Wiadomo, security jest bardzo istotnym elementem w, ty, w obecnych czasach. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, jak się spotkamy, to porozmawiamy o sukcesach, które odnieśliście na tym obszarze, w tym obszarze.
Również mam nadzieję.
Dzięki.
Dzięki wielkie.